Witam, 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 witam serdecznie <clears throat> wszystkie osoby spod znaku rybek. Rybek. Będzie to czytanie na miesiąc sierpień dla Was, drogie rybki. Sierpień 2025. Będzie to krótkie czytanie, żeby zerknąć, jaki to będzie miesiąc. Ten sierpień dla rybek. Ja oczywiście zapraszam do komentowania, do subskrypcji, do lajkowania. No do subskrypcji, no żebyście mogli być na bieżąco z filmikami, które nagrywam. Natomiast jeśli nie chce Wam się w komentarzu nic pisać, zostawcie po sobie znak, że tu byłeś, byłaś, jakieś serduszko czy koniczynka. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Jaki to będzie ten miesiąc sierpień dla Was, rybki? 2025. Jaki to będzie miesiąc? Trzy karty po przełożeniu. Mamy sukces, mamy przełom i uczestniczenie. Ogień, ogień i sprawiedliwość, wielkie arkana. Powietrze i ogień. W tle też ogień, czyli twórca, będziesz coś tworzyć. Ok. Będziesz coś tworzyć. Zobaczmy sobie, jaka tu energia będzie Wam towarzyszyła w tym sierpniu. Główna energia sierpnia dla rybek. Dwie karty wypadły. I też wypadło sprawiedliwość. Rybka. Jaka tu energia będzie Wam towarzyszyła w tym sierpniu? Główna energia. Zobaczcie, no. Jaka główna energia. Ciężko się je tasuje, bo są troszkę większe. Jaka energia dla rybek? Główna energia. Król monet. Co z nią zrobić? Jak ją wykorzystać? Jak wykorzystać tę energię? 7 kielichów.
Co przyjdzie niespodziewanie? 7 kielichów to jest Wenus w Skorpionie. Aha. Co przyjdzie niespodziewanie? To energia wody, czyli wasz koło fortuny. O proszę. No proszę. Odmienia się coś wszystko. No w tym miesiącu też jest ten pełnia w wodniku. Więc też mocno. Dobra. Wynik, rezultat tego miesiąca. Wynik, rezultat. Rycerz kielichów. Szukasz, szukasz. Dobrze. Zmienia się energia, zmienia się tutaj coś u Was, drogie rybki. No i dobrze. Jedno przesłanie dla Was na sierpień, dla rybek. Przesłanie na sierpień 2025 dla rybek. Zaraz będę Wam tu przekazywała. <clears throat> Przede wszystkim słuchajcie, jest to miesiąc. Jaki to będzie miesiąc? Miesiąc stawiania na siebie. Miesiąc pokonywania przeciwności. Duży przełom, duże możliwości, dochodzenie sprawiedliwości, dochodzenie decyzje, które będziecie podejmowali. To jest bardzo dobry miesiąc, żeby tu uczestniczyć z innymi, tworzyć stabilizację, komfort. Stawiacie na siebie, stawiacie na sukces. I to będzie ogromny przełom, tak, w tym, żeby tu było bezpiecznie uczestniczyć dalej w jakimś procesie. Przede wszystkim jest to karta <clears throat> stawiania na siebie, nie? Ja jestem ważny. Ja jestem tutaj tym, który chce zwyciężyć, ten, który chce jechać, ten, który chce iść, ten, który pokonuje wszelkie przeciwności losu. Decyzja, sprawiedliwość, uczciwość, harmonia i to jest spowodowane być może domem, zaproszeniem, wyjazdem, stabilizacją, jakiś przełom, który dotyczy bezpieczeństwa, stabilności i sukces, który Tobie na tej drodze towarzyszy. Dobry miesiąc, dobry miesiąc, nie? Taki przełom w każdej kwestii, czy to dochodzenia sprawiedliwości, dokumentów, papierów, wprowadzania harmonii i uczestniczenia w tym. Jest ogień i powietrze. Nie?
No, takie rozsądne decyzje, powiedziałabym. Dla niektórych może to być związane z przeszłością też, bo mamy tutaj sprawiedliwość, to jest taki skutek wcześniejszych działań też dla niektórych. Więc bardzo duży przełom. No i mamy tego króla denarów, czyli główna energia, pieniądz, finanse, bezpieczeństwo finansowe, praca, wszelkie środki, wszelkie inwestycje, dobry czas do ogromnego sukcesu. Ogromnego sukcesu finansowego. Jest to dobry miesiąc, bezpieczny miesiąc, dostatek. Jest to tutaj też dotyk Midasa, nie? Czyli macie tutaj pomoc odgórną, uleczenie w jakiejś sytuacji. Miesiąc, kiedy wszystko się u Ciebie układa, wszystko jest takie bardzo poukładane. Dla Was może to być ktoś, kto może Cię wesprzeć finansowo, może to być mężczyzna, może to być rodzic, może to być brat, szef, nie wiem, małżonek. Tak czy tak, jest to osoba, która pomaga Ci, współpracuje z Tobą, Ty z nią, ale to jest bardzo dobra, stabilna energia w tym miesiącu. Co z nią zrobić? Masz tu mnóstwo możliwości, naprawdę. Przed Tobą otwiera się 7 kielichów. Możesz spełnić swoje marzonko, bo to jest karta marzeń. A więc realizuj swoje marzenia, bo tutaj jest bezpiecznie. Dokonaj wyboru, bo tak naprawdę niby mamy i potem bujamy w obłokach. Ach, mogę to, mogę tam, to mogę, nie? Mogę wszystko. Nie, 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 nie tak do końca. Najpierw tutaj dobrze by było upewnić się do własnych pragnień, żeby ruszyć do przodu, który kielich wybierasz, co jest dla ciebie najbardziej ważne i najbardziej potrzebne. Bo to jest dużo opcji, nie? Dużo opcji. A więc nie analizuj, dokonaj wyboru w kwestii właśnie bezpieczeństwa, w kwestii finansów. Bo przychodzi niespodziewanie zmiana, zmiana, która daje ci szczęście, radość, jakiś nowy początek. Tutaj już nie ma opóźnień, tutaj taki nagły, nieoczekiwany postęp dla ciebie. Bardzo, bardzo pozytywna zmiana w twoim życiu. Zmiana, którą czujesz, że idzie to w dobrym kierunku. Nagle, ni stąd, ni zowąd, wszechświat mówi, bo to wielkie arkanum, I nie masz na to czasami nawet wpływu, tylko po prostu to przychodzi i ta zmiana jest na twoją korzyść. Może to być podróż, może to być wyjazd, może to być auto, szczęście, spełnienie, zupełnie jakiś nowy początek. A więc bardzo dobry czas, pozytywny czas, kochani, przed wami się otwiera, co w rezultacie daje wam otwarcie się na nowe możliwości, na twórczość, na poszukiwanie miłości, na spotkania, na szukanie wizji, impulsu, romantyczności, wyjazdów, otwarcia serca na ludzi, na sytuację. No więc tutaj może być takie bijące serducho, które czujesz, że mocniej bije i teraz wiesz, że możesz ruszać do przodu. To idzie też w kierunku zamiłowania do sztuki, do poezji, tak? Możesz się nawet zakochać. Możesz się nawet zakochać, bo otwierasz tutaj, zobaczcie, tu jest mnóstwo wyboru, czas wybrać ten jeden kielich, on jeden ten kielich ma. Może też mężczyzna, który tutaj jest ważny, będzie istotny, ale najkrócej mówiąc, jest to bardzo dobry czas na to, żeby otwierać się na zmiany, dokonać wyboru, przyjąć to, co przynosi ci wszechświat, czyli ten obrót losu, wskakiwać na to szczęście, na to koło i otwierać serca na to, czego pragniesz po prostu, na to, czego pragniesz. A więc bardzo dobry miesiąc, widzicie, to przełom, ta zmiana, ten sukces jest w sierpniu, jakby w zasięgu twojej ręki. Wszechświat jeszcze ci do tego tu pomaga, nie? Aha, już mamy tutaj, przepraszam, bo się zamyśliłam. Już mamy wybraną dla was, to jest dwójeczka. Dwójeczka. Co tutaj wyrocznia dla was? No, mamy tutaj postać, która piecze jakieś bułeczki. Ale dla was przekaz jest taki. Tutaj otrzymasz jakieś środki do życia. Tu miesiąc, kiedy będziesz pracował, wznosił wyżej, czyli tu chodzi o twoją karierę, o pieniądze, o gromadzenie bogactwa. A więc dobry miesiąc na zarabianie pieniędzy, dobry miesiąc na skupienie się na swojej pracy, szukania pracy, dobre zarobki, albo podwyżka, albo premia, albo po prostu udana i zawrotna kariera. Te pieniądze Mogą przyjść poprzez robienie jakichś różnych interesów, poprzez działanie, poprzez tworzenie i pracę. Jaka rada dla Ciebie? Jaka rada tutaj jest? Czy jest? Jest. Praca i inwestycje będą ważne, więc skup się na nich. Skup się nad własną karierą, bo będzie to Twoim priorytetem. Inwestycje czasu i wysiłku zaowocuje dla Ciebie sukcesem finansowym. Widzicie? Przełom, idę do sukcesu, stabilnie, mam, posiadam. I tu właśnie ten król, to ten miesiąc właśnie, to jest właśnie to razem połączone z tą kartą, bardzo mocno mówi o sukcesie, o karierze, o finansach, o zdobywaniu środków finansowych. Ja Wam tego życzę z całego serca. Dobry miesiąc. Idźcie po sukces. Róbcie, działajcie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i do następnego. Pa, pa.